Przyjaciela mam, co pociesza mnie, gdy o jego ramię oprę się. On pokojem swym, szczęściem darzy mnie, gdy o jego ramię oprę się. Boże ramię to jest w mym życiu pewny gród. Boże ramię do niebieskich mnie zawiedzie wrót. O, jak dobrze mi Jego uczniem być, gdy o Jego ramię oprę się. W Jego świetle iść, w Jego mocy żyć, gdy o Jego ramię oprę się. Boże ramię to jest w mym życiu pewny gród. Boże ramię do niebieskich mnie zawiedzie wrót. Bać nie muszę się ani ronić łez, gdy o Jego ramię oprę się. Pokój w duszy mam, gdy On blisko jest, gdy o Jego ramię oprę się. Boże ramię to jest w mym życiu pewny gród. Boże ramię do niebieskich mnie zawiedzie wrót.